Tuż przed świętami w Regionalnym Inkubatorze Przedsiębiorczości w Łukowie odbyły się targi kreatywnych kobiet.
W tym roku ze względów, no wiadomo, epidemiologicznych, ograniczeń z tym związanych, targi odbywają się w zaprzyjaźnionym inkubatorze przedsiębiorczości.
Wystawców mamy siedemnastu, kobiety stricte zajmujące się tylko rękodziełem, no ze względów lokalowych i niestety też pandemia pokrzyżowała plany, dlatego no jest tak jak jest.
Targi bożonarodzeniowe w tym roku, tak? Także y, takim trafem troszkę, y, nie wiem jak to powiedzieć, żeby troszkę o sobie przypomnieć, y, troszkę na zapytania zareagowałyśmy wystawców, y, czy nie będziemy niczego organizować. No dlaczego nie, jak można zorganizować.
Tym bardziej, że jest potrzeba.
Także tak,
Chyba nasi wystawcy i klienci też czuli potrzebę.
upominali się, upominali się ludzie. Także od drobnych prezencików, kartek bożonarodzeniowych, poprzez bombki, wielkie skrzaty, jak widać tutaj o zestawy gotowe prezentowe, Moniuś,
W ogóle poduszeczki, pluszaki, yy...
dekoracje z chrobotka na przykład,
multum, multum, takie stricte świąteczne. Prezenty, ozdoby świąteczne.
a nawet ciasta, chleby.
My przede wszystkim chciałyśmy podziękować naszym wystawcom, że interesowali się tematem, że dopytywali, czy będą targi, że w ogóle chcieli się wystawić, pokazać swoje prace, być tutaj z nami.
Kiedy znowu kreatywne kobiety wyjdą na miasto, kiedy się pokażą, kiedy zrobią prawdziwą imprezę, na jaką je stać?
E, Dziękujemy za komplement.
Niech się show skończy chyba.
Postaramy się jak najszybciej, jeżeli damy radę, to na Wielkanoc bardzo chętnie.
Kreatywne kobiety nie przestają działać pomimo ograniczeń wynikających z pandemii i zapowiadają, że jeżeli tylko będzie to możliwe, zorganizują kiermasz przed świętami wielkanocnymi.